Było mi niezmiernie miło w tym roku wręczyć Nagrodę Krajowej Izby Doradców Podatkowych pani Mai Andrzejczak za najlepszą pracę z dziedziny podatków napisaną na Wydziale Zarządzania. Tym bardziej, że była to praca z zakresu podatków, jednego z najtrudniejszych podatków nie tylko w Polsce, ale i w Europie.
Na dzisiejszej gali absolwentów na Wydziale Zarządzania na Uniwersytecie Łódzkim firma Vella Company ufundowała nagrodę pani Oliwii Stępniak, która podjęła się tematu dotyczącego pokolenia generacji Z.
ich oczekiwań wobec pracodawców.
Jako firma Signify chcieliśmy wyróżnić panią Paulinę Bankiewicz za osiągnięcie najwyższej średniej z ocen na studiach stacjonarnych pierwszego stopnia na kierunku rachunkowość. Bardzo stawiamy na rozwój naszych pracowników i utrzymujemy kadrę młodych talentów, którzy są podstawą naszej przyszłości.
Bardzo się cieszę, że firma Digital Workforce miała okazję zapoznać się z pracami magisterskimi tegorocznych absolwentów Wydziału Zarządzania Uniwersytetu Łódzkiego. Pan Kacper Żarski jest absolwentem, którego praca została nagrodzona przez naszą firmę.